Jedzenie. Nie wiem, czy to ci będzie odpowiadało. Chodź. No chodź, nie wygłupiaj się, chodź, masz. No. Jedz. Jedz. No, próbuj. No. Jedz, jedz. No chyba, że ci rozdrobnić jakoś. Co? Jedz. O mój Boże, jak ty mocno bijesz. O Jezu. To nie palca, tylko tam masz jedz. No. No, jedz, jedz. Ojej. Jedz, no. Masz. Ojej, <laughs> masz. No. Jedz sobie, jedz. No, dobre? Dobre. O Jezu, o Jezu. Jak boli. Masz tu, to jedz. To. No. No to co ty może orzech? A już wiem, co ty chcesz. Już ci zaraz przynoszę.